Witam Was ponownie na hodowli dyskowców w Gościcinie i dzisiaj będzie znowu Mutagu. W ostatnich filmach bardzo dużo osób pisało, dzwoniło. Pojawiły się też takie troszeczkę dziwne informacje, czasami bardzo sprzeczne ze sobą. To, że jest dyskusja, to mnie bardzo cieszy, oczywiście jeśli jest dobra i merytoryczna. Niestety muszę powiedzieć, że tak mi się przynajmniej wydaje, że wyłapałem część informacji, które zdobywacie i odnosicie się też oczywiście w moich postach jako odpowiedzi, jest czerpana na podstawie czata GPT i sztucznej inteligencji. Oczywiście nie mam nic przeciwko temu, żeby korzystać z tego typu rozwiązań, ale musicie pamiętać o jednym. I żeby tutaj nie być gołosłownym, to po prostu odniosę się do przypadków. Czasami też oczywiście korzystam z czata GPT, ale trzeba wiedzieć co i jak. Nie chodzi o samą technikę i zadawanie pytań, ale musimy jakby poznać z tej drugiej strony, skąd sztuczna inteligencja bierze informacje. Otóż na różnego rodzaju forach, na różnego rodzaju grupach, gdzieś w internecie krąży bardzo wiele informacji dotyczących akwarystyki. Niestety z przykrością muszę stwierdzić, że większość tych informacji, no niestety to jest stek kłamstw i bzdur, albo informacje wyssane z palca. Niestety sztuczna inteligencja nie jest w stanie rozpoznać, czy ktoś pisząc określoną informację, czy to jest prawda, czy to jest fałsz. Ona po prostu zbiera informacje z sieci jak leci i próbuje odpowiedzieć nam na pytania. I teraz pamiętam swojego czasu musiałem przygotować do pracy pewną odpowiedź. No i oczywiście wiedziałem, jak się tego zabrać, ale pomyślałem, skoro jest sztuczna inteligencja, to sobie pomogę. I oczywiście zadałem pytania, bardzo fajnie odpowiedź sztuczna inteligencja przygotowała. Ale mówię, dobrze, no to jak już przygotowała, to chociaż przeczytam i zobaczę, czy wszystko gra. No początek był bardzo obiecujący, no ale w pewnym momencie zacząłem czytać, to nie wierzyłem, co tam jest napisane. Otóż na moje zadane pytanie czat GPT odnosił się do przepisów już nieobowiązujących. Aktualne przepisy, które weszły kilka dni wcześniej w życie, niestety w ogóle nie były uwzględnione. Jeśli taką odpowiedź wysłałbym dalej do swojego pracodawcy, no to oczywiście wyszedłbym na niepoważną osobę na niekompetentną i laika, który nie wie, jak w czasie zmieniają się przepisy. Oprócz tego były jeszcze oczywiście takie dziwne rzeczy tam napisane, że jedno zdanie zaprzeczało drugiemu. To było oczywiście ze strony zawodowej, ale kiedyś też chciałem sobie pójść na, może nie tyle na łatwiznę, ale nie miałem dostępu do książek, z których czerpię wiedzę. Byłem gdzieś na wyjeździe i zainteresował mnie jeden temat, który chciałem właśnie w tamtym czasie rozwinąć. No i poprosiłem czata GPT, żeby w odniesieniu do mojego problemu odniósł się do określonych pozycji książkowych, profesorów i badań naukowych w tym zakresie. Oczywiście czat GPT się zwiesił, napisał, że zasoby, o które proszę i powołuje się w prośbie o wygenerowanie odpowiedzi, te pozycje nie są dostępne. To znaczy, jak nie są dostępne, ktoś ich nie zeskanował, nie wrzucił do sieci, no to czat GPT nie ma do tego dostępu. A do czego ma? Właśnie do tego, co jest ogólnie dostępne. A pamiętajcie, że większość czasopism naukowych, popularno-naukowych, materiałów dydaktycznych z różnego rodzaju uczelni wyższych, kształtujących ichtiologów, czy weterynarzy, czy lekarzy, no niestety nie jest wrzucana i nie jest ogólnie dostępna w internecie. Jak chcesz jakiś skrypt, czy jakąś książkę, czy jakąś pracę, no to oczywiście pofatyguj się na uczelnię, do biblioteki, czy kup ten skrypt, czy kup tą książkę i oczywiście będziesz miał do tego dostęp. No i tutaj w ostatnim czy przedostatnim filmiku, który wrzuciłem, oczywiście burza, że to rośnie, to maleje, to zaszkodzi, to nie zaszkodzi. No i tak z ciekawości zastanawiałem się, skąd ludzie piszą takie brednie. No i teraz już wiem, bo zadałem takie pytanie i czat GPT zaczął mi wyrzucywać odpowiedzi, które niektóre osoby to zrobili Ctrl V, Ctrl C, Ctrl V i wrzucili jako odpowiedź. No niestety, jak będziemy opierać się na sztucznej inteligencji podczas chowu ryb i nie zachowamy zdrowego rozsądku, no to nie wyjdzie nam to na dobre.
Wracając też do informacji odnośnie mutagu, ponieważ tutaj siedzę sobie przy filterku, gdzie mam mutag. Zainteresowało Was bardzo, zaczęliście wypytywać i zadawać pytania dotyczące stosowania tego mutagu, przeliczników i tak dalej. Ktoś mi napisał, ktoś zadzwonił, mówię nie, no muszę znowu nagrać filmik i o tym opowiedzieć. Ktoś mówi, a wystarczy 1000 litrów, na 1000 litrów wody, powiedzmy zaokrąglę, że tam pół litra czy litr mutagu. I sprawa załatwiona. Słuchajcie, nie dobiera się mutagu do ilości sampa czy do ilości wody, bo to jest po prostu absurd. Nie wiem, czy jakieś media dobiera się do wielkości wody i do wielkości sampa. Może się to wzięło znowu z tego, że dobiera się na przykład filtry kubełkowe do wielkości akwarium. To się zgodzę. Czyli o maksymalną moc, jaką może dany filtr przerobić i dla jakiego akwarium jest dedykowany. Ale mutag, zresztą jak inne złoża, dobiera się do ilości, może nie karmy, tylko jakby wam to wytłumaczyć w taki prosty sposób. Weźmy taki przykład. Mamy, tak jak ja tutaj mam na regale, 2,5 tysiąca litrów w 6 zbiornikach. I teraz załóżmy, że będziemy iść tą drogą, że wystarczy na 1000 litrów 1 litr mutagu. Czyli 2,5 litra mutagu mi wystarczy. Ale teraz pytanie, jak ja będę miał po jednej rybce w każdym zbiorniku, czyli powiedzmy 6 rybek, czy to będzie równoznaczne z tym, jak będę miał na każdym zbiorniku po 600 rybek? No nie. No to nie ma w ogóle sensu. Jak dobieramy mutag? Mutag oczywiście ma określoną powierzchnię filtracyjną, bardzo dużą. Największą przynajmniej ze znanych mi wkładów filtracyjnych. I teraz musimy wiedzieć, albo musimy założyć, tak jak w hodowli, ile dziennie zużywamy karmy. Bo wiemy, że określona ilość karmy wytwarza albo może wytworzyć określoną ilość azotu. No i teraz załóżmy, że ja na hodowli, na tym regale zużywam przy małym obciążeniu kilogram karmy. Są oczywiście wzory, które się przelicza, że kilogram karmy to jest określona ilość związków azotowych, którą muszą wytworzyć ryby. Ale oczywiście muszą ją skonsumować. Wtedy czy tych ryb będzie, nie wiem, 100 większych, czy 1000 mniejszych, jak zjedzą mi ten kilogram karmy, oczywiście wytworzą określoną ilość tych związków.
No i skoro wiemy, jakie obciążenie będziemy mieli na regale, czyli że załóżmy ryby zjedzą mi w ciągu dnia kilogram karmy, to ja wiem, że z tych przeliczników, które liczył mi pewien pan w swoim czasie, kiedy konstruowałem te całe urządzenia, to mi wyliczył, że mogę oczywiście się tutaj pomylić o jakieś niewielkie wartości, ale generalnie, że na kilogram karmy muszę mieć około 5 litrów mutagu. Tak z tego mniej więcej to zapamiętałem, bo tam oczywiście są wzory, tam się dzieli, mnoży i wychodzi określona ilość tego mutagu. No ale dobrze, jak mam małe obciążenie, tak jak teraz, to w ciągu dnia zużywam kilogram karmy. Ale jak mam duże obciążenie, no to dużo ryb na regałach, to zużywam nie kilogram, a 3 kg. Czyli już nie 5 litrów mutagu, a 15. No i tak mi wyszło, że na zbiorniczkach, których Wam pokazywałem na sampach, mam gdzieś mniej więcej około 10 do 15 litrów mutagu. Czyli wiem, że na tym regale, jeśli nie będę karmił więcej niż 2 czy 3 kg, załóżmy, dziennie, to wiem, że nie będę miał problemów ze związkami azotowymi. I tak się właśnie dobiera. I to jest prawda, że jak ktoś ma tylko parę rybek, to ta ilość mutagu jest bardzo mała. Wystarczy pół litra czy litr mutagu i załatwi mu temat filtracji. Ale z drugiej strony, po co bawić się w mutag, jak ktoś trzyma 50 neonek w zbiorniku 400-litrowym? No, trzeba po prostu, dobierając filtrację, dobrać ją nie tylko do ilości ryb, ale głównie do zużywanej, czyli spożywanej przez te ryby karmy. Tak się mniej więcej oblicza, albo przynajmniej tak zostałem nauczony i tak mówię, osoba, która mi w tym pomagała, tak to przedstawiła. I oczywiście to ma sens, bo ma mniej ryb, mniej karmię. A co za tym idzie, filtracja jest mniej wymagająca. Jeśli mam w tysiącach ryb, karmię duże ilości, karmy schodzi bardzo dużo, no to ta filtracja musi być dużo wydajniejsza. I tutaj to, co widzicie, to jest nadmiar nie tylko mutagu, ale i haldensów, jakichś heliksów, które mi zostały gdzieś tam jeszcze z poprzednich filtrów. I przerzuciłem z innego sumpa w to miejsce, z tego względu, że na tym regale tu z prawej strony dwa zbiorniki już mam praktycznie puste, bo mam ryby wyprzedane i wrzuciłem tutaj, żeby po prostu mieć lepszą filtrację. Trafiły z pracującego sampa, z tego względu, że gąbki musiałem wypłukać bardzo dobrze, ponieważ już zaszły takim szlamem, takim syfem po prostu, że no, miały problemy z przepuszczaniem wody. Mam nadzieję, że rozjaśniłem tą sprawę odnośnie mutagu. Jeszcze prosiliście o filmik dotyczący jak to jest z tym dolewaniem pH, bo wyczytaliście, że na dobę może skok pH wynosić od 0,2, 0,3. Znowu nie wiem, skąd takie informacje czerpię, ale no nie do końca nie są oczywiście właściwe. Jak wygląda na filtracji, dlaczego przy podmianach wody no, nie jest taka drastyczna i skokowa w bardzo krótkim czasie, ale o tym będzie osobny filmik. Na razie to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia w następnym filmie.